Pytanie bardzo proste i sprawa jasna. Co musiałoby się wydarzyć, żeby podróż do pracy, do szkoły była przygodą tramwajem?
Ojejku, to może dzieci spytać, córki bardziej.
Ale to zaraz dzieci spytamy, jasne.
Znaczy no, tramwajem, żeby wszystkie były niskopodłogowe, tak to było dla mnie było ułatwienie. Ponieważ ja mam piątkę dzieci, no i najmłodsze jest z wózkiem i jest ciężko. Jest tylko jedno, w niektórych tramwajach jedno wejście dla wózków, co nieraz musimy przepuszczać tramwaje, żeby móc wejść.
A gdyby było coś na przykład, żeby, nie wiem, grali, śpiewali, to nie byłaby przygoda?
Tak, dokładnie. Też mogło być bardziej wesoło, dzieci by się tak nie nudziły.
Dobra, dzięki. To mogę... Powiedzcie mi, co musiałoby się stać, żeby podróż do przedszkola, do szkoły była przygodą? Co musiałoby się tam wydarzyć takiego? Może ktoś miałby przyjść do was?
Nie wiem.
Co musiałoby się wydarzyć? Jakby dawali ciastka, byłaby to przygoda? Byłaby, nie? A jakby grali, śpiewali, byłaby to przygoda?
Tak.
No to kogo byście chcieli zobaczyć na przykład w takim tramwaju?
Nie wiem.
Kogo byś chciała zobaczyć?
No ony.
Nie wiesz?
Ona to zawsze lubi Kubusia Puchatka.
O, Kubusia chyba, okej, dobra. Kogoś jeszcze?
Taką sławną dziewczynę, która śpiewa Violettę, no.
O, Wioletta, okej, dobra. Dzięki. By się wydarzyć, żeby podróż do szkoły, do pracy była przygodą.
Nie mam pojęcia.
No, co byś chciał? W takim tramwaju, żeby co by się wydarzyło? Żeby co się wydarzyło w takim tramwaju, żeby była przygoda? Coś ciekawego.
No przede wszystkim musiały być wyłączone wszystkie telefony. To może by ludzie bardziej ze sobą rozmawiali. By poznali siebie, nie wiem, może podróż?
No, żeby była przygodą. To co byś chciał? Kogoś spotkać? Kogo byś?
No poznać nowych ludzi.
No. Dobra, z takich bohaterów, nie wiem, kogoś byś chciał, żeby jechał w tramwaju, jedziesz rano do pracy, wiadomo, zaspany do szkoły, jedziesz zaspany i nagle patrz, a tu wsiada kto?
Harry Potter.
Okej, dobra, dzięki. Czy poranna podróż do pracy, do szkoły może okazać się przygodą? Wierzymy mocno, że może się okazać przygodą. Zapraszamy 1 grudnia w godzinach 7:10. Ten przystanek zamieni się w przystań tramwajową, z której wyruszy regatowy tramwaj i zabierze nas w niesamowitą przygodę. Właśnie w podróż, może do pracy, może do szkoły, może do domu. A tam będą w tramwaju nam przegrywać majtki Bosmana, będziemy częstować tym, co kuk okrętowy nam usmaży, ugotuje, upiecze. Będzie też rozdawane coś do czytania. Tutaj będzie zapraszał Gryfus, tutaj na tym przystanku też będzie muzyka. Zapraszamy do odwiedzenia i do przejechania się i przeżycia niesamowitej przygody. Nie straszne nam mrozy, nie straszne nam wichry, nie straszne nam deszcze. 1 grudnia zapraszamy na podróż regatowym tramwajem. Do zobaczenia. Ahoj!